Wszystkim, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj jest recenzja roczniaka z firmy Mojo lub też inaczej Mojo z roku 2016 o imieniu Skarlet. I tak, jak wiecie, jest to roczniak. U mnie w serialu jest to na razie źrebak, jak możecie wiedzieć. Jeśli ktoś oglądał nowy odcinek serialu, no to powinien wiedzieć, ale jeśli nie, to zapraszam. Ale przejdźmy już do recenzji, więc tak, ten źrebaczek jest niestety bezpłciowcem, więc u mnie, jak wiecie, jest to klaczka, ma na imię Skarlet, jest z maści karosrokatej, ma tutaj na głowę taką odmiankę, jak to u Tinkerów, bo jest to rasa Tinker. Ma brązowe kopytka, z czego nie są niefajnie pomalowane, ponieważ, że tak powiem, wyjechali z tą farbą, a tutaj jest najgorzej, że tak powiem. Tu też, no ale trudno. Nawet mi to nie przeszkadza. Roczniak jest pomalowany, no niestety gumą, jest to minus, jeśli chodzi o to. Jest takim właśnie dotyku guma. No i też jest zrobiona z gumy, ponieważ jej się nogi ruszają. Tutaj mogę Wam nawet pokazać. O. Ale tak to jest naprawdę stabilny model. Jest ona naprawdę bardzo fajna, ale jest jeden plus, który bardzo mi się spodobał właśnie w tym modelu. Pomimo że jest pomalowana gumą, to ma takie detaliczne, jakby coś fajne zrobione. Ma tutaj pod bródką taką bródkę, że tak powiem, włoski. Niestety nie wiem, czy Wam pokażę, będzie ciężko, ale tutaj ona ma takie włoski pod swoją głową, czyli taką bródkę, że tak powiem. No i pod brzuszkiem też ma takie włoski właśnie, tutaj możecie zauważyć, o, teraz może będziecie widzieli tutaj taką bródkę ma przy głowie i tak samo na brzuszku. Jest to naprawdę realistyczne, bo jak wiecie, konie Tinker mają coś takiego. No i tak ona wygląda, jest ona w takiej pozycji, jakby biegła, czyli galopuje. Tak to wygląda. Ogólnie to jestem też bardzo ciekawa, bo jeśli chodzi o Mojo, to mam klacz Tinker z Mojo. Nie wiem, czy właśnie ona ma na imię Kali. Nie wiem, czy pamiętacie ją, ale raczej tak. Ona nie ma takiej bródki, więc wydaje mi się, że ten roczniak jedynie ma coś takiego, ale nie jestem pewna. Ale to jest moim zdaniem bardzo realistyczne. No i ogólnie tak ten roczniak wygląda. Nazwałam, jak wiecie, ją Skarlet, bo moim zdaniem to imię do niej pasuje. Jest ona, jak mówiłam, właśnie z Mojo. Jest ona z roku 2016, jak mówiłam też na początku. Kupiłam ją o matko, nie mogę się wysłowić, <laughs> nie umiem się po prostu, słuchajcie, wysłowić, czekajcie. Allegro, o, teraz się wysłowiłam w końcu, ale dobra. No i tak ona wygląda, tutaj mogę Wam jeszcze z bliska buzię pokazać, jak się uda. O, jak widzicie.
No i tak ona wygląda. Możecie ją oczywiście kupić na Allegro lub też na Monocerusie, lub też myślę na innych stronach. Jest ona też bardzo fotogeniczna, jeśli chodzi o to, więc do sesji zdjęciowej idealnie się nada. No i tak ona wygląda, bardzo Wam ją polecam. Pomimo, że jest pomalowana gumą i się nogi ruszają, ale przynajmniej ona stoi. Ale no. No i jeszcze jest taka mała informacja, słuchajcie, nie wiem czy dzisiaj, ale dzisiaj chyba będzie lub jutro unboxing od Ewyky, ponieważ wygrałam od niej taki zestaw. Było losowanie. No i no, więc możecie się spodziewać albo dzisiaj lub jutro unboxingu. Właśnie tego zestawu, co mi wylosowała, bo było właśnie losowanie, ale no. No i co tutaj jeszcze powiedzieć, no. Nie mam już nic, więc to by było wszystko. Dziękuję za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę i subika z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco z każdym filmem. I chcę też powiedzieć, że przy każdej recenzji będzie na końcu sesja zdjęciowa, więc zapraszam teraz do sesji zdjęciowej. Pa, pa!